Dzisiaj także zbieraliśmy od rana podpisy w Fordonie, na Kapuściskach. Jesteśmy, jak Państwo widzicie, w sercu miasta, na Mostowej. Zbiórka podpisów trwa już od kilku dni. Mamy świetne przyjęcie także wśród mieszkańców naszego miasta. Mamy oczywiście, i ta zbiórka łączy się także z prośbą, tutaj widoczną, z prośbą o pomoc, o wpłaty na rzecz naszego kandydata. Jesteśmy w sytuacji, w której obecna władza, ignorując obowiązujące prawo, ignorując decyzję Sądu Najwyższego, wyroki Trybunału Konstytucyjnego, odbiera pieniądze największej partii opozycyjnej, ale to nie zmienia faktu, że będziemy walczyli o zwycięstwo w tych wyborach i to nie zmienia naszej determinacji. Chcemy też powiedzieć Państwu i za Państwa pośrednictwem przekazać mieszkańcom naszego regionu, że Karol Nawrocki będzie drugi raz na ziemi bydgoskiej. Jak Państwo pamiętacie, już w styczniu był w Świeciu i w Tucholi. Teraz w lutym będą to spotkania w 5 powiatach. Odwiedzi powiaty sępoleński, nakielski, żniński, mogileński i inowrocławski. Będzie to 12 lutego. Szczegóły będziemy Państwa informowali. Na pewno takim kulminacyjnym spotkaniem będzie to w Inowrocławiu, w sercu Kujaw. Szanowni Państwo, jak widzicie, no, jesteśmy zaangażowani oczywiście tutaj jako parlamentarzyści, jako radni, jako sympatycy. Powstają komitety obywatelskie poparcia dla Karola Nawrockiego. O tych wszystkich wydarzeniach będziemy Państwa informowali. O tym, co się dzieje w tej kampanii, będziemy Państwa informowali. Jesteśmy zdeterminowani, aby przekonywać mieszkańców Grodu nad Brdą i Wisłą do poparcia Karola Nawrockiego. Na pewno to, co jest bardzo pozytywne, to i frekwencja na spotkaniach, bo to widzieliśmy, no skoro w Tucholi w styczniu 400 osób przychodzi na spotkanie zwoływane z trzydniowym wyprzedzeniem, no to pokazuje naprawdę taki entuzjazm, który jest dzisiaj.
Rozpoczęliśmy publiczne zbiórki podpisów poparcia dla kandydata na prezydenta Karola Nawrockiego. W dzisiejszym dniu odbyła się publiczna zbiórka w Fordonie oraz na Kapuściskach. W przyszłym tygodniu odbędzie się również na Wyżynach, na Błoniu, na Szwederowie. Proszę śledzić nasze media społecznościowe. Proszę namawiać wszystkich obywateli, niezależnie od opcji, do aktywności, bo czeka nas najważniejszy czas w ostatnich latach, wybór prezydenta Polski.